Niedźwiedź polarny, ciekawostki i opis. Niedźwiedzie polarne to jedne z największych wśród zwierząt lądowych i największy drapieżnik lądowy, jaki istnieje współcześnie, potrafiący ważyć nawet 1000 kg. Jest to tak zwany drapieżnik szczytowy, czyli drapieżnik, który nie ma tych naturalnych wrogów wokół siebie. Oczywiście obecnie uważamy siebie za właśnie takiego drapieżnika, istotę, zwierzę, która może zagrozić niedźwiedziom polarnym. I nie zmienia to faktu, że niedźwiedzie polarne nie czują żadnego respektu wobec ludzi, traktując nas jako możliwe pożywienie. W przeciwieństwie do wielu innych zwierząt, człowiek jest traktowany przez niedźwiedzia polarnego jako kolejne zwierzątko, które można sobie schrupać. Rekord wagi niedźwiedzi polarnych to 1002 kg. Samce ważą przeważnie 300-700 kg i mają w kłębie do 1,5 metra wysokości i do 3 metrów długości. Samice są około dwukrotnie mniejsze od samców. Futro niedźwiedzi jest zbudowane z przezroczystych włosów, natomiast ich skóra jest czarna. Włoski te są wypełnione powietrzem, także izolują niedźwiedzia przed zimnem, przed temperaturą zewnętrzną. Do tego bardzo gruba warstwa tłuszczu i mamy przepis na zwierzęta, które świetnie przystosowały się do tych bardzo ciężkich warunków i te kilkudziesięciostopniowe mrozy wcale im nie przeszkadzają. Ten biały kolor niedźwiedzi, to, że widzimy te niedźwiedzie jako białe, jest spowodowany tym, że ten światło odbija się, załamuje się w tych włoskach i chociaż są przezroczyste, to my widzimy to jako biały kolor. Są to też zwierzęta, które świetnie, genialnie sobie radzą w wodzie. Wręcz mogą większość czasu żyć w morzu. Nawet łacińska nazwa Ursus maritimus oznacza niedźwiedzia morskiego, ponieważ niedźwiedź polarny jest tak doskonale przystosowany do życia w wodzie, że wiele osób, wielu naukowców nazywa go nie tyle zwierzęciem lądowym, tylko wodno-lądowym. A niektórzy posuwają się nawet dalej i nazywają go ssakiem morskim, ponieważ on potrzebuje tylko tego lądu, stałego lądu, właściwie tylko do rozrodu i wychowania młodych. I tu co ciekawe, nawet palce w ich stopach są częściowo połączone błoną pławną, żeby lepiej, skuteczniej pływały. A same stopy niedźwiedzia, ich łapy, mają duże rozmiary. Długość 30 cm, szerokość 25 cm. Niedźwiedzie polarne nie zapadają w sen zimowy, choć mają taką odpowiednią substancję we krwi, żeby to zrobić, taką samą substancję jak mają te inne niedźwiedzie, na przykład nasze niedźwiedzie brunatne, które w ten sen zimowy zapadają. Po prostu niedźwiedzie polarne nie muszą tego robić. To pożywienie jest w wystarczającej ilości, żeby im zapewnić przetrwanie. A tylko samice zapadają niekiedy w taki troszkę dłuższy sen. Niedźwiedzie polarne są też mięsożerne, prawie całkowicie mięsożerne. W przeciwieństwie do innych niedźwiedzi, które są wszystkożerne, I w większości, co może wiele osób zdziwić, niedźwiedzie, ich dieta jest roślinna. Korzonki, jagody, tego typu rzeczy, mięso jest dodatkiem. Natomiast niedźwiedzie polarne są mięsożerne. Żywią się głównie fokami, poza nimi polują na młode morsy, białuchy, ptaki, gryzonie, skorupiaki, a gdy ma tylko okazję, na renifery, na piżmowoły. Zjadają też padlinę. I to wokół tej padliny, chociaż niedźwiedzie polarne są samotnikami, wokół takiej padliny może zgromadzić się nawet 10-15 niedźwiedzi polarnych. Żeby zapewnić sobie tą żywność, muszą co roku upolować 50-75 fok, żeby po prostu zapewnić sobie odpowiednią ilość pożywienia. Niedźwiedzie polarne mogą krzyżować się z niedźwiedziami brunatnymi i to potomstwo wynikające z takich krzyżówek jest płodne. Sam niedźwiedź polarny zaczął oddzielać się od niedźwiedzi brunatnych czy od przodków tych niedźwiedzi 300-250 tysięcy lat temu, ale na przykład zęby, na takie zęby całkowicie zwierząt mięsożernych, nie zęby zwierząt wszystkożernych jak niedźwiedzi brunatnych, zaczęły się zmieniać dopiero 20-10 tysięcy lat temu. Oczywiście te wszystkie zmiany, te wszystkie przystosowania niedźwiedzia polarnego wynikały i wynikają z tego, w jakim regionie one żyją. I chociaż te niedźwiedzie brunatne i polarne mogą się krzyżować, to jednak one na dłuższy czas nie wchodzą w swoje tereny, w swoje habitaty, ponieważ przez dłuższy czas nie byłyby w stanie tam przetrwać. Dla niedźwiedzia polarnego jest za ciepło, jest też inna baza pokarmowa. Dla niedźwiedzi brunatnych warunki są zbyt trudne, no i jest inna baza pokarmowa. Tak jak wspomniałem, niedźwiedzie polarne żyją samotnie. W stanie dzikim żyją 15-18 lat, a w niewoli rekord to około 42 lat życia. To tylko pokazuje, jak duże zagrożenia i obciążenia występują w naturze, że te niedźwiedzie nie mogą dożyć tak długiego wieku. Bardzo dużo wędrują, żeby zdobyć pożywienie, żeby zapewnić sobie tą odpowiednią ilość pożywienia i potrafią pokonać nawet 15 tysięcy kilometrów w ciągu roku, czyli odległość bardzo, bardzo duża. Reprodukcja to kwiecień, maj. Oczywiście o samice walczą samce, czasami bardzo, bardzo zażarcie. Ciąża trwa od 195 do 265 dni. Małe rodzą się w grudniu, w styczniu i ważą od pół do 1 kg. Wychodzą z legowiska w kwietniu, maju. Najczęściej rodzą się dwa malutkie niedźwiadki. I tu trzeba zaznaczyć, niedźwiedzie polarne nie polują na pingwiny, ponieważ to jest fizycznie niemożliwe, chyba że spotkają takiego pingwina w zoo i ktoś nierozważnie im takiego pingwina do miejsca, gdzie mieszkają, podrzuci. Szkoda tylko pingwina wtedy. Po prostu niedźwiedzie polarne mieszkają na innych półkulach. I o ile pingwiny żyją na półkuli południowej, czyli jak patrzymy na globus, to na dole, to niedźwiedzie polarne żyją u góry, na półkuli północnej.
I nie ma w naturze możliwości, żeby te pingwiny się spotkały. Chyba że taki pingwin albo niedźwiedź zrobi kilkunastotysięczną wędrówkę przez strefę tropikalną i w jakimś cudowny sposób przepłynie cały świat. No ale to tak sobie możemy pomówić. I jeszcze raz trzeba wspomnieć. Niedźwiedź polarny nie traktuje człowieka z respektem. Dla nich jesteśmy kolejnymi zwierzętami, które należy może nie zjeść, ale sprawdzić, czy jest w stanie się na niego zapolować. Tutaj też trzeba wspomnieć o tym przystosowaniu do tych niskich temperatur. Tak jak mówiłem, to ich futro, warstwa tkanki tłuszczowej, to wszystko powoduje, że ta izolacja jest bardzo, bardzo dobra. Tak samo izolacja od wody. A kiedy na przykład moglibyśmy zaobserwować zdjęcia w termowizji, to jedynie nos i oczy, można powiedzieć, byśmy mogli je zauważyć. Tylko one by po prostu emitowały ciepło, ponieważ reszta ciała niedźwiedzi jest tak dobrze izolowana, że tego ciepła po prostu byśmy nie zobaczyli. No ale te niedźwiedzie musiały się tak przystosować, żeby móc w tak ciężkich warunkach przetrwać. Ale w tych warunkach radzą sobie doskonale. Szkoda, że zmiany, jakie wprowadzają ludzie, polowania na niedźwiedzie, czy też zabieranie im siedlisk, powodują, że niestety tych niedźwiedzi nie jest tyle, ile mogłoby być. I tu jeszcze jako ostatnia ciekawostka, pamiętajmy, że tam, gdzie niedźwiedź mieszka blisko człowieka, to na przykład nie szkoda mu, może nie szkoda, tylko po prostu korzysta z tego, co jest i na przykład idzie na śmietnik zjeść coś, co my tam wyrzuciliśmy. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia, do usłyszenia ponownie.